Do psierom tu przysła, do psierom stanę, pytają się ludzie, cyja ja dziewczyna. To i Ola, to i Ola, ola, la, to i Ola, to i Ola, la. To i Ola, to i Ola, ola, la, to i Ola, to i Ola, la.
Wioska Tatary jest to wioska jedna z najstarszych na Kurpiach. Powstanie datuje się jej około tysiąc siedemset czterdziestego roku. Jest to wioska z tradycjami i nowoczesna. Dlatego z tradycjami, bo wyhodowała tu dużo kurpiowskich artystów. To są takie były rody Konopków, Cichockich, Bakułów, Gadomskich, które wychowały dużo takich twórców ludowych. A dzisiejsze gospodynie prowadzą gospodarstwa rolne, które są dużymi gospodarstwami, unowocześnionymi i to ta nowoczesność przeplata się z tradycją.
Matko syna, bo ci łosaleje, o i Ola, to i Ola, ola, la, to i Ola, to i Ola, la. To i Ola, to i Ola, ola, la, to i Ola, to i Ola, la.
Na stole szklanka, na psiwku psianka, matulu moja, ja bez kochanka. Oj la, oj la la, oj la, oj la la, matulu moja, ja bez kochanka. Kochanie idzie, jak w sadzie ziele, matulu moja, chyba zemdleje. Oj la, oj la la, oj la, oj la la, matulu moja, chyba zemdleje.
Każda wioska ma swoją taką piosenkę, którą się reprezentuje dane właśnie koło gospodyń. U nas się reprezentujemy tą piosenką na stole szklanka.
Lala wyjrzała drugim, wesła do Boga. Smutek się kończy, radość nastaje, Janek Marysi rączkę podaje. Oj la, oj la la, oj la, oj la la, Janek Marysi rączkę podaje. Rączkę podaje i czyste serce, ja cię wzie kocham, innego nie chcę.
Chodzi o to, o tą, o tą gwarę, o tą wymowę, o to, żeby to się utrzymało. Chociaż chodziłyśmy częściowo i na, na kurs właśnie języka kurpiowskiego, gdzie próbujemy się doszkalać, bo mowa kurpiowska jest bardzo trudna. To, co tak teraz mówimy, to jest łatwo, ale naprawdę mówić po kurpiowsku ogólnie jest bardzo trudno.
Dla nas to jest bardzo ważne, te koło, bo my się spotykamy, e, Pleciemy palmy, robimy kwiaty, schodzimy się wieczorami śpiewać,
U młynareczki we młynie, u młynareczki we młynie, we młynie, popsowały się kanienie, kanienie, popsowały się kanienie. Jaś te kanienie napraział, jaś te kanienie napraział, napraział i młynareckę namaział, namaział i młynareckę namaział. Puść mnie, młynarko, do sieni, puść mnie, młynarko, do sieni, do sieni, dom ci talarka z kieszeni, z kieszeni, dom ci talarka z kieszeni. Puść mnie, młynarko, do izby, puść mnie, młynarko, do izby, do izby, dom ci talarków bez liczby, bez liczby, dom ci talarków bez liczby.
bo to się żyje tak jak na wsi. Cały tydzień się robi, a po południu my schodzimy się tu na dziewiętnastą na i sobie pośpiewamy. Kto ma imieniny, to sobie trochę zrobimy, pośpiewamy. Pan Paweł przyjeżdża, to i tańczyć nauczy. Kto umie jakieś piosenki, nie zbieramy od nikogo, każde mamy z, ze swoich głów. Ja też dużo dałam, bo moja babcia śpiewała, mama śpiewała, cztery siostry starsze.
Tutaj jest dużo takich gospodyń były, co wycinanki wycinały i różne tam i te obrusy robiły, kros natkały, różne były te, jak to tam nazywać, te takie na łóżka robiły kapy, takie piękne naprawdę były robione, serwetki były robione.
Niektóre robią na szydełkach dużo. Taka jest po prostu nasza wieś, jest więcej y, twórczyń, które się tym zajmują. To tak mają. Kerce nie robią też, jak potrzeba, to te kerce robią. No już te, te starsze twórczynie to już teraz po prostu młode pouczyły się, bo te starsze to już zaczynają odchodzić.
Wioska jako wioska się zmieniła niesamowicie. Nie ma już takich właśnie bardzo takich sąsiedzkich spotkań, jak było to kiedyś. Jak te sąsiadki z każdą wiadomością do siebie biegały, bo teraz większość odczytuje to pewnie na Facebooku czy na innych programach. Ale tu chodzi o to, że właśnie Taka ta tradycja, ten powrót do tej tradycji i to takie jeszcze, jeszcze ten sentyment do tego wszystkiego, co było. To chyba o to właśnie chodzi, żeby to jeszcze jak najdłużej podtrzymać. Bo to każdy mówi tak, jak nas zabraknie, to inni tego nie będą robić. To jest nieprawda. Następne wchodzą grupy i też to robią. W każdym, w każdym, w każdym śpiewaniu. Jest tak, że jakaś grupka się znów znajdzie, dwóch, trzech, czterech osób i znów będą śpiewały.
Przez tą pandemię tak wszystko upadło, a tak to tam co chwila to jakieś zjeździłyśmy do jednych tam wiosek, to do drugiej, to do trzeciej. I w tym, w Golance to zawsze jest pieczenie fafernucha w styczniu. I tak w każdej wiosce coś, w Krobi znowu Zośki, u nas, a u nas to nawet nie wiem, tak przy okazji jakiejś tak się spotykamy, przyjeżdżają. I wtedy posiedzimy, pośpiewamy po tego, czy ognisko nieraz jest, na kiełbaski pieczone.
Świetlica to powstała na starej mleczarni, która już nie była użytkowa, bo też właśnie wcześniej wszyscy zwozili do mleczarni, teraz już każdy ma w swojej oborze baniaki, takie zbiorniki do mleka i odbierają nam od nas z gospodarstwa. I stała bezużyteczna i wspólnie z panem wójtem, to jeszcze ówczesny wójt, sołtys, podjęli decyzję o budowie świetlicy. No i od dwa tysiące czternastego roku ta świetlica już działa w naszej wiosce. W Tatarach jest bardzo dużo zakładów pracy, przyjmują ludzi do, i są zatrudniani i mamy bardzo nowoczesne już gospodarstwa. Nie tak, że tam parę krówek, tylko tych sztuk naprawdę jest bardzo dużo w tym, w tych naszych gospodarstwach i, i są nowoczesne maszyny i tak staramy się, żeby to jakoś unowocześniać wszystko. Bardzo dużo z naszej wioski pochodzi takich kurpiowskich twórców ludowych, a teraz no, bardziej chyba słyniemy już z tego, że mamy dużo tych, tego bydła, nie? W takim, że się rozwinęliśmy w tę stronę. No są jeszcze twórcy ludowi, którzy żyją i jeszcze tam coś robią, no ale już no to tak trochę zanika. Ale no cały czas pracujemy nad tym, żeby nie zanikło też ta, ta kurpiowska tradycja.
Gospodarstwo istnieje od dwa tysiące siódmego roku. W tej chacie, tak ponad sto lat ma ta chata, no i jest w takim, w takim nastroju trochę dawnym, kurpiowskim. Jest to przejście z tradycyjnego życia dawniejszego na bardziej nowoczesne, bo wiadomo, nie da się całkiem żyć po dawnemu, bo trzeba i, i jeżeli chodzi o nasze gospodarstwo, to trzeba i, i sprzęt, i, i młodzi muszą mieć udogodnienia, ale bardzo dużo mamy tradycyjnych rzeczy, na przykład jak w gospodarstwie tutaj agroturystycznym. Jeżeli chodzi o gości, którzy przyjeżdżają, to bardzo chętnie t-, korzystają z potraw regionalnych. Jestem twórczynią ludową, która, y, Umiem trochę rzeczy, także pokazuję to, co potrafię, na przykład robienie kwiatów, byśków, pisanki, to co nasze kurpiowskie.
Do psierom tu przysła, do psierom stanę, pytają się ludzie, cyja ja dziewczyna, to i Ola, to i Ola, ola la, to i Ola, to i Ola la, to i Ola, to i Ola, ola la, to i Ola, to i Ola la.
Ja nie jestem z tej wioski, ja tylko przyszłam do tej wioski, ale kiedyś w takim kole uczestniczyła też moja teściowa. I chciałyśmy to kontynuować ze względu może na nasze dzieci, że może kiedyś one będą kontynuowały to po nas.
Ola, to i Ola la, to i Ola, to i Ola, ola la, to i Ola, to i Ola la. Dudni woda, dudni, po kamieniach leje, łozyń matko syna, bo ci łosa leje. O i Ola, to i Ola, ola la, to i Ola, to i Ola la. To i Ola, to i Ola, ola la, to i Ola, to i Ola la.